W hali widowiskowo-sportowej odbył się drugi festyn piłkarski zorganizowany przez klub sportowy Wda, który jest swego rodzaju promocją piłkarskiego przedszkola, które działa przy klubie. Piłkarskie przedszkole, które powstało rok temu, dziś zrzesza trzy grupy wiekowe małych adeptów piłki nożnej, które pod czujnym okiem trenerów Krzysztofa Jabłońskiego, Grzegorza Brzezińskiego i Jarosława Klingera zdobywają pierwsze piłkarskie szlify. Jak podkreślają koordynatorzy projektu, jego celem jest nie tylko wychowanie przyszłych zawodników, ale także sprawienie, by dzieci poprzez zabawę z piłką mogły aktywnie spędzać czas wolny.
Piłkarskie przedszkole to pomysł, który zrodził się dokładnie rok temu. Funkcjonuje przy klubie sportowym Wda Świecie, gdzie dzieci, zarówno chłopcy, jak i dziewczynki, mogą bawić się w piłkę nożną. Natomiast dzisiaj zorganizowaliśmy dla naszych przedszkolaków z gminy Świecie taki drugi festyn w zasadzie i turniej piłkarski tutaj na hali widowiskowo-sportowej.
Proszę powiedzieć właśnie, jak liczne jest piłkarskie przedszkole, ile dzieciaków właśnie do niego uczęszcza?
W samym piłkarskim przedszkolu uczęszcza regularnie około 70-80 dzieci, natomiast na dzisiejszej zabawie, na dzisiejszym festynie bawi się 8 przedszkoli, po 20 reprezentantów z każdego przedszkola, czyli mamy aż 160 uczestników.
Jeśli chodzi o struktury piłkarskiego przedszkola, to w tym roku właśnie podjęliśmy taką decyzję, że podzieliliśmy to wszystko na trzy kategorie, bo w zeszłym roku, jak ten program był wdrożony, to były dwie grupy. Była grupa najstarsza i była grupa najmłodsza. W tym roku po prostu zrobiliśmy już krok do przodu i podzieliliśmy to na trzy kategorie, żeby to bardziej ujednolicić i żeby rozgraniczyć to, jeśli chodzi pod kątem wiekowym. I najmłodsza grupa to jest stricte, to są dzieci, które chodzą tylko do przedszkola. Najstarsza grupa, średnia grupa, przepraszam, to są dzieci, które chodzą do klasy 1-2 i najstarsza grupa są dzieci, które chodzą do trzeciej klasy szkoły podstawowej i to tylko do trzeciej klasy, ponieważ oni już w tym roku pomału przygotowują się do rozgrywek, które od następnego roku, od września będą właśnie występować w kategorii Orlika, dlatego to już tutaj jest tak bardziej wyspecjalizowane, żeby oni się tutaj przygotowywali pod kątem tych rozgrywek, a nie żeby to było w formie zabawy, tylko właśnie już bardziej to piłkarsko wyglądało. Jeśli chodzi o najmłodszą grupę piłkarskiego przedszkola, to jest Grzegorz Brzeziński i to treningi są we wtorek o 15:30 i w czwartek o 15:30. Ta średnia grupa, czyli klasy 1-2, ma Krzysztof Jabłoński. Te treningi są w poniedziałki, w piątki, również od 15:30 do godziny 17:00. A ta najstarsza grupa, którą prowadzi nasz wieloletni trener Jarosław Klinger, również treningi odbywają się we wtorki od 15:30 do godziny 17:00, czyli dwie grupy we wtorek i w czwartek mają na głównej płycie jedna grupa, a druga ma na boisku bocznym.
Oczywiście w przyszłości może dać pełnowartościowych zawodników, którzy będą mogli grać na poziomie trzecioligowym, ale też nie o to chodzi. Chodzi również o to, żeby dzieci oderwać spod komputerów, żeby mogły Ruszać się. Ja myślę, że to jest z korzyścią dla wszystkich.
Warto dodać, że najstarsza grupa prowadzona przez Jarosława Klingera od września przyszłego roku będzie brała udział w rozgrywkach ligowych. Zdaniem koordynatorów piłkarskiego przedszkola trudno na razie ocenić, czy któryś z podopiecznych wyrośnie na słynnego piłkarza, ale nie kryją, że zajęcia dla najmłodszych to najlepszy i sprawdzony w Europie sposób, by do tego doprowadzić.
Oczywiście my tutaj w takich młodych kategoriach nie stawiamy w ogóle na miejsca czy na wyniki. Oni mają w tej chwili, to ma być w formie zabawy, mają to trenować, mają ten swój kunszt piłkarski powiększać dzięki właśnie takim wybitnym trenerom jak Jarosław Klinger. A no, wyniki to przyjdą z czasem, wyniki dopiero muszą być w wieku juniora osiągane i tam będzie większa na pewno na to wymagania, ale tu w tej chwili absolutnie my jako klub nie stawiamy na wyniki w takich młodych kategoriach. To dzieci się mają rozwijać, mają się bawić. My zdajemy sobie sprawę z tego i zresztą dobrze wiemy, że jednak same dzieci i też rodzice nie mogą przejść obojętnie obok tego, jednak ta rywalizacja jest, ale to rywalizacja jest prawidłowa, to jest sportowa, to nie jest nic złego, wręcz właśnie idzie w tym kierunku, żeby wśród tych dzieci rozwijać tą rywalizację sportową, konkurencję i żeby to się rozwijało w tym kierunku. Jeśli chodzi o te najmłodsze dwie grupy, to jest stanowczo za wcześnie. Jeśli chodzi o tą już najstarszą grupę, ja mówię oczywiście o piłkarskim przedszkolu, czyli tych dzieci, którzy chodzą do trzeciej klasy szkoły podstawowej, to jak najbardziej tam już widać chłopaków, którzy, no tak to się mówi kolokwialnie, mają papiery na granie, bo potrafią prowadzić piłkę, nie patrzą pod nogi, tylko głowę do góry podniesioną, czyli już są takie perełki, których warto będzie, trzeba będzie poobserwować i których będzie można spokojnie zainwestować.
Festyn piłkarski dla przedszkoli zorganizowany przez D wpisał się w ogłoszone w naszym województwie obchody Roku Praw Dziecka, dzięki czemu na jego organizację udało się pozyskać dodatkowe wsparcie sponsorów.
Dzisiejszy turniej sponsorowany jest przede wszystkim przez Urząd Marszałkowski Województwa Kujawsko-Pomorskiego, który zakupił nam sprzęt dzięki zaangażowaniu naszego radnego Pawła Knapika. Ponadto Świecka Mleczarnia zasponsorowała nam jogurty dla naszych dzieci i Związek Solidarność przy Mondi też jest sponsorem tego dzisiejszego turnieju.